No, także tak jak mówiłam na początku live'a, mama mnie wyrzuca z bratem z mieszkania, także dokonaliście swojego celu, hejterzy. I już nie mogę liczyć na pomoc finansową ani matki, ani brata. Ale spokojnie sobie dam radę. Dam sobie radę. To znaczy pomysł jest taki, że będę sobie dawać radę, dawać radę, dawać radę tak długo, aż dam radę, nie? A potem któregoś dnia o, nie, nie będę tego mówić, bo będziecie mi wzywać znowu idioci pogotowie, nie? Jakbym na przykład powiedziała, że się któregoś dnia podpalę benzyną na rynku krakowskim i dam kartkę, że chcę umrzeć z powodu rozłąki z córką, no to będziecie mi wzywać służby, nie? Dlatego ja nic takiego nie powiem. A może, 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 może kiedyś tak się stanie, bo były różne sytuacje podpaleń na krakowskim rynku i powiem wam, że mi to kurwa bardzo imponuje. I jak ja bym miała umrzeć, to ja bym właśnie chciała tak podpalić się na rynku. I powiem wam szczerze, że zrobię to kiedyś, bo ja nie chcę na żadnym kurwa cmentarzu być. A nie za rozłąkę z córką, nie za tam problemy z YouTube. Za to, że Polska nie może być Polską. Kiedyś się podpalę, tak. Taki jest plan. Bo Polska nigdy nie będzie Polską. Zawsze nas będą Rosjanie i Niemcy jebać w dupę. Zawsze.
Po tych teraz wyborach ja się poddałam i chcę wyjechać za granicę, taki jest mój plan. Dlatego, że w tym parszywym, jebanym, kurewskim kraju, który się nazywa Polska. Kochani widzowie, wy jesteście młodsi, wy doczekacie lepszych czasów, przysięgam wam, doczekacie, przysięgam. Ja wam to przysięgam. Ale ja się urodziłam w niewoli sowieckiej, w komunizmie w 1970 roku i muszę wypierdalać z Polski, bo umrę, kurwa, też w reżimie sowiecko-niemieckim. A ja tego, kurwa, nie chcę. Skoro ja nie mogę doczekać wyzwolenia Polski, to ja wypierdalam, kurwa, z tego kraju. Nie będę patrzeć, jak Rosjanie, Niemcy, Francuzi, Anglicy i kurwa cała Europa nas po prostu rozszarpuje. Nie będę na to patrzeć. Wyjadę, kurwa, za granicę, wyjadę. I będę mówić, że będę kłamać tak jak byłam mała. Się wstydziłam, że jestem z Polski i mówiłam po angielsku, po francusku, po niemiecku. Udawałam różnych ludzi z różnych krajów. I teraz wyjadę i też, kurwa, będę udawać, że nie jestem z Polski. Dlatego, że ja się Polski wstydzę. Nie udało się Polsce. Czekam całe swoje życie, żeby Polska wreszcie odzyskała niepodległość. A tu kurwa fuck you, nie ma tej niepodległości. Ja się Polski wstydzę. Zawsze się wstydziłam. Jak się urodziłam, to się wstydziłam, że kurwa jestem z Polski i mam 53 lata i dalej się muszę kurwa wstydzić, że jestem z Polski. Wiecie, co wam powiem? Że Polska ma przejebane. Nam już się nigdy nie uda. Lewactwo, Rosjanie i Niemcy nas zjedzą, już się nam nie uda.
To już kurwa nie ma o co walczyć. Polski już kurwa nie ma. Tyle tych Rosjan tutaj nasrali w czasie komunizmu, tyle Niemców w czasie II wojny światowej, w czasie zaborów. Oni nas po prostu jebią w dupę. Niemcy i Rosjanie to są dwa narody, które nas niszczą. I nic nie zrobisz z tym, nic. Nic. Nic, po prostu Prawo i Sprawiedliwość przegrała fajnie. Może i kurwa wygra za 5 lat, ale co mi z tego za 5 lat, jak ja chcę, żeby teraz wygrali. Kurwa, przejebane, no. Jesteśmy po prostu krajem zomowców, komunistów, którzy nas jebali w dupę po II wojnie światowej, faszystów, którzy nas dręczyli w czasie pierwszej i drugiej wojny światowej i tych wszystkich gnoi, którzy nas niszczyli w czasie pierwszego, drugiego i trzeciego zaboru Polski. Przyjechali, wsadzili tutaj dupy do Polski, pożenili się, nawiązali rodziny i nie chcą wydupczać, no. Nie wyzwolimy się nigdy, kurwa, nigdy. Nie wiem, trzeba się modlić. Trzeba się modlić o cud. Kurwa, ja myślałam, że po prostu doczekam. Że ja doczekam życia w wolnej Polsce, a kurwa, urodziłam się w zaborach sowieckich i zdechnę w zaborach sowieckich, kurwa. Nie ma wolnej Polski, nigdy kurwa nie było. Taka jest prawda. Zaraz wracam. Nie jest spokojnie. Nie jestem pijana. Po prostu nie mogę się pozbierać po tych wyborach. Kurwa.
To jest już teraz to już jest po prostu przejebane.
Paulina Pietrykowska przesyła 4 funtów brytyjskich i 99 pensów przez Super Chat. To już przestało być śmieszne, ludzie. Dzwońcie na pogotowie, niech ją zawijają do Kodzborowa, bo ja nie mogę wykręcić 112 z Anglii.
Ale to głupia kurwa to. Ja pierdolę, co za kurwa.
Stein Eckstein przesyła 10 zł przez Super Chat. Pokaż woje akta Żydokomunisto.
Kurwa, nie mogę znaleźć tej kurwy. Ten. Kurwa, ten Stein. Nie wiem, kto to w ogóle jest. To jest jakiś debil. Weź, kurwa, wydupczaj z tego live'a. I ta Paulina Pietrychowska to samo. Weźcie, wydupczajcie, skurwysyny. Ja pierdolę, co za idioci się... Co za mędy się do mnie, kurwa, przyplątały. Szachmat. Ja się nie zestarzeję, rozumiecie? Bo to już jest koniec. Myślicie, że doczekacie, kurwa, czasów, aż będę brzydka i stara? Nie, kurwa. Nie doczekacie. Bo to w końcu wszystko ode mnie zależy, nie? Kurwa, jakaś mucha cały czas tutaj lata. Zaraz wezmę łapkę i naprawdę zapierdolę, bo już po prostu mam dosyć tej szmaty latającej tutaj. Chwileczkę. Idę po łapkę, bo już mam dosyć tej muchy francowatej.
Jakaś mi po prostu kurwa lata nad głową i za chwilę naprawdę jej przypierdolę, bo już mam tylko dość tego brzęczenia. Słyszycie? O. Kurwa. Słyszycie? Dobra, widzę ją. Bo nie trafiłam. Tak, człowiek prowadzi live'a i tak po prostu komuś nad głową latać, no. To jest zwykłe skurwysyństwo, nie? Trafiłam ją, ale połowicznie. Za chwileczkę będzie znowu latać. Szmata. Ale czemu te muchy są takie natrętne? Ja pierdolę, no. Dobra, nie ma tej kurwy, nie ma jej. Prześladowanie twórców YouTube'a ze względu na wiek. Robi to Mateusz Spysiński, Karlioner, różni znani youtuberzy, kurwa. I chuj im w dupę. Ela Wampir, ty kurwo, odpierdol się ode mnie. Szmato. Raz na zawsze. Ty pierdolona cipo. Wydupczaj z tymi swoimi firmami. Odwal się ode mnie. Głupia, wredna psychopatko Ela Wampir. Zrób mi loada. Kurwa, mam do ciebie żal. Ja pierdolę. Myślałam, że jesteś koleżanką, że mnie wspierasz, a ty mnie hejtujesz, jebiesz, dokuczasz. Cały czas trzymasz, kurwa, kciuki, że w końcu mnie szlag trafi.
Szary Kocyk przesyła 1 funt brytyjski i 9.
Paulina zrubmilouda, kurwa, miałam nadzieję, że mi sprzyjasz, oszukałaś mnie. Bo nienawidzisz PiSu, tak? Nienawidzisz PiSu, Paulina, nie? O to tobie tylko chodzi, żeby mi zajebać, bo jaki masz inny powód? Żaden, kurwa. I ta zrubmilouda to samo, Sabrina, kurwa, to samo, Lilianusz to samo, kurwa. Sama lewica, sama ubecja, a niech ich kurwa szlag trafi. A ja już mam to w dupie. Kochani, ja wam chciałam powiedzieć, że ja was bardzo przepraszam, ale ja już nie będę walczyć za Polskę. Kochani widzowie moi, pamiętajcie, jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Weź kurwa wydupczaj.